Nowotwór często jest schorzeniem, którego się najbardziej obawiamy. Mimo to miliony ludzi każdego roku wielokrotnie wystawia się na czynniki sprzyjające powstawianiu jednego z rodzajów nowotworów. Co więcej, często za to płacimy, nie zdając sobie z zagrożenia. Nowotwór skóry jest jednym z najczęstszych zmian nowotworowych, jakie są diagnozowane. Co więcej, z roku na rok ilość wykrytych czerniaków rośnie w bardzo dużym tempie. Aż 75% zgonów wywołanych przez złośliwe nowotwory skóry wywołane są właśnie przez czerniaka. W takim razie, co najbardziej wpływa na jego powstanie oraz jak możemy się przed nim chronić? Nowotwór skóry, co go wywołuje? Głównym czynnikiem wywołującym powstawanie czerniaka oraz innych nowotworów skóry jest promieniowanie UV obecne w promieniach słonecznych. Powoduje to, że uwielbiane przez wielu solarium oraz długie opalanie się na słońcu w dużym stopniu naraża nas na powstanie właśnie takiego nowotworu. Dodatkowo jest wiele cech, które zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia u nas czerniaka. Należą do nich m.in. jasny kolor skóry, a także włosów. Co więcej, osoby mające tendencję do powstawania piegów również powinny zwracać na to uwagę. Również duża ilość znamion na naszym ciele oraz obecność rozległych zmian skórnych nie wpływa na naszą korzyść. Jak uchronić się przed czerniakiem? Warto wspomnieć, że czerniak może powstać nie tylko na skórze, ale również na błonach śluzowych, a nawet na oku. Świadomość, że z roku na rok rośnie zachorowalność na ten rodzaj nowotworu skóry, powinna skłonić wiele osób do zabezpieczenia się przed nadmiernym wystawieniem swojego organizmu na szkodliwe promieniowanie UV. Dlatego też powinniśmy unikać wystawiania naszej skóry na słońce, kiedy świeci najmocniej, czyli pomiędzy godziną 11 i godzina 15.
Warto też korzystać z odzieży ochronnej, która zabezpieczy nas przed negatywnym wpływem promieniowania słonecznego oraz kapeluszy, o czym często zapominamy. Istotny jest również krem z filtrem, zwłaszcza dla osób, które mają jaśniejszą karnację, a ich skóra łatwiej ulega poparzeniom. Jednak według wielu badań, nadmierne stosowanie filtrów sprzyja powstawaniu nowotworów. Wszystko przez to, że często po posmarowaniu się, czujemy się nadmiernie bezpieczni, wydłużając okres przebywania na słońcu. Co prawda krem odbije część promieni UV, ale w ten sposób jesteśmy dłużej nastawieni na kontakt z nimi. Oczywiście wszystko jest dla ludzi i każdy z nas lubi czasem poleżeć na słońcu, słysząc szum fal, ale jak we wszystkim trzeba znać umiar. Na pierwszym miejscu zawsze powinno być dla nas nasze zdrowie. Dlatego korzystajmy ze słońca, którego będzie się teraz pojawiało coraz więcej, ale z rozwagą i świadomością.